Program z udziałem Margaret w TVP i Behind the Trees Festival. O tym w dzisiejszym Fleszu Muzycznym. Margaret będzie miała swój własny program w TVP. Wokalistka pojawi się jesienią na antenie wraz z dwoma legendami telewizji, Wojciechem Pijanowskim i Krzysztofem Szewczykiem. Nowy show będzie nazywał się Retromania. Na razie nie wiadomo dokładnie, jak będzie wyglądał program, jednak z takimi gwiazdami na pewno nie będzie nudno. Gospodarze mają opowiadać anegdoty z życia gwiazd i nowinki muzyczne. W studiu mają gościć znane osoby. Pierwszy odcinek już 26 września o godzinie 14:05.
Let me land on quicksand, not on concrete.
Behind the Trees Festival odbędzie się 5 września w Parku Słupna w Mysłowicach. Fani Off Festiwalu doskonale pamiętają, że to tu miały miejsce pierwsze edycje imprezy Artura Rojka. W tym roku na Behind the Trees Festival zagrają m.in. Pogodno, Nosowska i Warsaw Bombs. W zeszłym roku Mysłowice powróciły na festiwalową mapę Polski. Dzięki Behind the Trees Festival w malowniczym Słupna Park znowu rozbrzmiewa muzyka. Gwiazdami pierwszej edycji festiwalu byli m.in. Artur Rojek i Kaliber 44. Impreza została dostrzeżona, czego dowodem była nominacja w plebiscycie So Music 2014 w kategorii Festiwal i Wydarzenie Roku. Już za kilka dni rusza Czad Festival. Gwiazdami imprezy będą The Offspring, Within Temptation i Gentleman. Szczegóły na Onet Muzyka. To wszystko na dziś. Oglądajcie kolejne flesze. Cześć!